23 grudnia 2025 roku Putin rzucił wszystko, co miał na Ukrainę, aby ją wykończyć. 38 pocisków, 635 dronów. Rosja chciała pogrążyć Kijów w ciemności i zostawić jego mieszkańców na zimnie. Ale ten atak nie przestraszył Ukrainy. Stał się tylko zapalnikiem. Gdy rosyjskie pociski były jeszcze w powietrzu, odpowiedź Ukrainy była NATYCHMIASTOWA i niszczycielska. Najpierw wysadzono porty, terminale naftowe, rurociągi i rosyjskie statki w Krasnodarze. Zaraz po tym gigantyczny kompleks chemiczny w Stawropolu stanął w płomieniach. Wszędzie od Moskwy po Morze Czarne zamieniło się w poligon Ukrainy. Rosja zaatakowała, ale Ukraina odcięła rosyjską machinę wojenną. Zaczynamy historię w jej najgorętszym punkcie, taktycznym pojedynku, który miał miejsce tej nocy. Atak 23 grudnia nie był zwykłym bombardowaniem. Była to próba demonstracji siły przez przywódcę przypartą do muru przy stole rozmów pokojowych. Rosyjskie siły powietrzne podjęły próbę skoordynowanego ataku saturacyjnego z udziałem strategicznych bombowców Tu-95MS, startujących z regionów Morza Kaspijskiego i Arktyki. Celem było proste – zaangażować ukraińskie systemy obrony powietrznej przy użyciu rekordowej liczby 635 dronów Shahed Geran i dostarczyć pociski do ich celów w środku chaosu. Skala ataku była tak duża, że syreny wyły przez wiele godzin w całej Ukrainie. Infrastruktura energetyczna była celem w Kijowie i na zachodzie kraju. Co najmniej 3 cywilów zginęło, a doszło do powszechnych przerw w dostawie prądu. Kijów i południowa Ukraina stanęły w obliczu poważnej katastrofy, gdy systemy elektryczne się załamały, pozostawiając ludność w ciemności i bez ogrzewania na pewien czas. Rosja chciała zmusić Ukraińców do kapitulacji, zamrażając ich w najzimniejsze dni zimy. Jednakże ten atak stał się oczekiwanym sygnałem dla ukraińskiego sztabu generalnego. Podczas gdy armia rosyjska skupiła całą swoją uwagę i zdolności obrony powietrznej na granicy ukraińskiej i linii frontu, strategiczne głębie Rosji pozostały bez obrony, praktycznie odsłonięte. Kontratak Ukrainy opierał się na precyzyjnych uderzeniach i niszczeniu celów o wysokiej wartości w odpowiedzi na masowy atak Rosji. W środku tego chaosu ukraiński wywiad, czyli GUR, zagrał swoją asymetryczną kartą. Podczas gdy rosyjskie radary obrony powietrznej były skupione na celach na ukraińskim niebie, ukraińskie drony kamikadze dalekiego zasięgu cicho wśliznęły się do Rosji. Celem było miasto Budionowsk w regionie Stawropol, setki kilometrów za linią frontu.
Celem nie była losowo wybrana baza wojskowa. Celem była petrochemiczna fabryka Stawrolen. To jedno z miejsc, gdzie bije przemysłowe serce Rosji. Ten ogromny kompleks należący do Lukoil jest drugim co do wielkości producentem polimerów i polietylenu o wysokiej gęstości w Rosji. Musimy to jasno przekazać widzowi. Ta fabryka to kuchnia surowcowa rosyjskiej armii. Kompozytowe kadłuby bezzałogowych pojazdów powietrznych używanych w wojnie, wewnętrzne komponenty pojazdów wojskowych, materiały izolacyjne do amunicji, a nawet plastikowe elementy wyposażenia używanego przez żołnierzy są produkowane tutaj w tych gigantycznych kadziach. Ukraińskie drony uderzyły bezpośrednio w jednostki krakowania etylenu i warsztaty separacji gazu, najważniejsze punkty fabryki. Zdjęcia opublikowane w mediach społecznościowych i zweryfikowane przez analityków OSINT pokazują fabrykę przekształconą w ogromną kulę ognia, która rozświetliła nocne niebo. Ten atak nie jest chwilowym zatrzymaniem produkcji rosyjskiego przemysłu wojskowego, lecz kryzysem surowcowym trwającym miesiącami. Kolejne zdjęcie szerokokątne udostępnione przez Tendera dowodzi, że pożar objął cały zakład, uniemożliwiając interwencję. Zamknięcie zakładu w Stawropolu może spowodować spadek zdolności produkcyjnej rosyjskich dronów nawet o 20%. Tej nocy Ukraina zniszczyła nie tylko bieżącą produkcję Rosji, ale także jej przyszłą zdolność produkcji amunicji. Podczas gdy Stawropol płonął, fala ataków Ukrainy dotarła tej samej nocy dalej na południe, do strategicznego węzła przy wejściu do cieśniny Kerczeńskiej w regionie Krasnodaru. Celem był terminal Tamaneftegas, jedna z największych bram dla rosyjskiego eksportu energii na Morzu Czarnym. Jest to jedna z głównych arterii, przez które Rosja sprzedaje LPG, ropę naftową i produkty paliwowe na świat, finansując wojnę. Ukraińskie drony zaatakowały zbiorniki paliwa, stacje paliw i rurociągi w porcie. Chociaż rosyjskie Ministerstwo Obrony wydało standardowe oświadczenie o pożarze z wraków, fakty zostały obalone przez raporty z terenu. Ukraińscy urzędnicy potwierdzili, że atak dronów bezpośrednio uszkodził rurociąg i infrastrukturę portową. Co ważniejsze, strona rosyjska nie mogła zaprzeczyć temu pożarowi. Rosyjscy urzędnicy zostali zmuszeni do oficjalnego przyznania, że pożar wybuchł w terminalu naftowym w regionie Krasnodar z powodu ukraińskiego ataku. Raporty morskie z regionu wskazują, że atak uszkodził nie tylko obiekty na lądzie, ale także statki w porcie. Według raportu Safety for Sea, ten atak na ukraińskie wybrzeże sparaliżował rosyjską logistykę na Morzu Czarnym. Technicznym skutkiem tego ataku jest to, że Ukraina odebrała Rosji kartę szantażu energetycznego. Podczas gdy Rosja próbowała odciąć Ukrainie prąd, Ukraina fizycznie zakręciła Rosji kurek z pieniędzmi. Zamknięcie terminalu Taman spowoduje poważne wąskie gardło w rosyjskich dostawach ropy na rynki azjatyckie i globalnego południa. To jest ruch mający na celu ekonomiczne duszenie. Dlaczego więc Ukraina wybrała ten konkretny moment i te konkretne cele?
Rosja otworzyła bramy tego piekła własnymi rękami, popełniając fatalny błąd 11 dni temu. Korzenie tej historii tkwią w międzynarodowym kryzysie, który rozegrał się 12 grudnia w porcie Czornomorsk w Odessie. Widząc, że straciła kontrolę nad Morzem Czarnym i chcąc unieruchomić ukraiński korytarz zbożowy, Rosja sięgnęła po taktyki państwa zbójeckiego. Rosyjskie rakiety zaatakowały statek Cenk T, należący do tureckiej firmy Cenk Roro, który był zakotwiczony w porcie w Odessie w celach całkowicie cywilnych i handlowych. Statek przewoził pomoc humanitarną i ładunek handlowy. Uderzenie rakiety podpaliło pokład statku, uszkadzając mostek i łodzie ratunkowe. Załoga została ewakuowana w panice. Zgłoszono, że w tym ataku uszkodzono łącznie 3 tureckie statki. Był to bezpośredni atak Rosji nie tylko na Ukrainę, ale także na nienaruszalność Turcji, członka NATO, oraz handel międzynarodowy. Prezydent Zełenski osobiście potwierdził atak i potępił terroryzm Rosji wobec infrastruktury cywilnej i handlu międzynarodowego. Dla administracji kijowskiej ten atak był ostatnią kroplą. Ukraiński sztab generalny wprowadził nową doktrynę w wojnie handlu morskiego – symetryczny odwet. Logika była taka. Jeśli Rosja spróbuje nas zdusić, atakując porty w Odessie i Czarnomorsku oraz nadpływające cywilne statki handlowe, my zdusimy ich, atakując rosyjskie porty handlowe nad Morzem Czarnym, takie jak Taman i Noworosyjsk, oraz ich infrastrukturę naftową. Wydarzenie, które umocniło tę determinację, miało miejsce 20 grudnia, tuż przed atakiem 23 grudnia. Rosja przeprowadziła barbarzyński atak rakietowy na port w Odessie, zabijając 8 cywilów i poważnie uszkadzając infrastrukturę portową. W miarę jak liczba ofiar w Odessie rosła, plan Ukrainy na zemstę stawał się coraz bardziej jasny. Według raportu The Guardian, ataki te były częścią strategii Rosji mającej na celu uniemożliwienie Ukrainie eksportu towarów drogą morską. Atak z 23 grudnia na port Taman i rurociąg był bezpośrednią odpowiedzią na incydenty z Cengte i Odessą. Zamiast wydać dyplomatyczne potępienie, Ukraina przemówiła w jedynym języku, który Rosja rozumie – języku siły i zniszczenia. Te płonące zbiorniki z ropą w Krasnodarze to zakodowana wiadomość do Moskwy. Jeśli nasze statki nie są bezpieczne na Morzu Czarnym, wasze tankowce i terminale też nie są bezpieczne. Koszt dyplomatyczny i ekonomiczny tych wzajemnych ataków jest znacznie wyższy dla Rosji. Atak na port Taman podniósł składki ubezpieczeniowe na transport rosyjskiej ropy na Morzu Czarnym do astronomicznych poziomów. Międzynarodowe firmy żeglugowe nie będą chciały cumować w rosyjskich portach ogłoszonych strefami wojennymi. Uderzając w turecki statek 12 grudnia, Rosja naraziła swoje miliardowe eksporty energii na ryzyko i zamieniła Morze Czarne w jezioro śmierci także dla siebie. Ceną tej strategicznej ślepoty jest płonąca największa brama gospodarcza południowej Rosji.
Patrząc z szerszej perspektywy, widzimy, że mit Rosji jako bezpiecznej ojczyzny całkowicie się załamał. Największą obietnicą Putina dla jego narodu było kłamstwo, że wojna pozostanie na granicach. Życie w Moskwie będzie toczyć się normalnie. Ostatni tydzień grudnia zburzył to kłamstwo. 22 grudnia, zaledwie dzień przed głównymi atakami, w Moskwie, sercu Rosji, doszło do szokującego incydentu. Rosyjski generał zginął, gdy bomba podłożona w jego samochodzie eksplodowała przed jego domem w stolicy. Komitet Śledczy Rosji natychmiast rozpoczął badanie ukraińskiego wątku. Strategiczne znaczenie tego zamachu jest znacznie większe niż zniszczenie brygady na froncie. Pokazuje, że rosyjska służba wywiadowcza FSB nie jest w stanie chronić nawet swoich wysokich rangą oficerów wojskowych w sercu stolicy. Wśród moskiewskiej elity, oligarchów i biurokratów zapanował nastrój strachu i paniki. Czy ja będę następny? Wojna nie jest już tylko wiadomością w telewizji. To rzeczywistość na ulicach Moskwy. Jednak upadek nie ogranicza się do stolicy. Głęboko w Rosji, tysiące kilometrów od linii frontu w regionie permskim, wojskowe pociągi towarowe i cysterny paliwowe płoną gwałtownie na stacjach kolejowych. Te pożary pokazują, jak daleko sięga ramię Ukrainy lub grup oporu wewnątrz Rosji. Rosyjska logistyka balansowała na ostrzu noża, a teraz to ostrze się złamało. Sabotaż linii kolejowych zakłócił przepływ amunicji i paliwa na front. Ta sytuacja doprowadziła do scenariusza rodem z Mad Maxa w życiu cywilnym. Na stacjach benzynowych nie ma paliwa, zwłaszcza na Krymie i w południowej Rosji. W Jałcie ludzie kradną benzynę z zaparkowanych samochodów w nocy. Stacje benzynowe wywieszają tablice brak paliwa, a tworzą się kilometrowe kolejki. Według raportów Reutersa ten niedobór w kraju będącym gigantem naftowym jak Rosja fundamentalnie podważa zaufanie społeczeństwa do reżimu. Kiedy połączy się wszystkie te wydarzenia, pożar w Stawropolu, uszkodzenie terminalu w Tamaniu, zabójstwo w Moskwie, sabotaż w Permie, wyłania się taki obraz. Federacja Rosyjska znalazła się w geograficznie nie do obrony pozycji. Rosyjski system obrony powietrznej składający się z S-300, S-400 i Pancyr nie ma wystarczającej gęstości, aby chronić tę ogromną linię frontu przekraczającą 1000 kilometrów. Systemy rozmieszczone do ochrony Moskwy pozostawiły obszary przemysłowe bez ochrony. Gdyby próbowali chronić przemysł, linia frontu by się załamała. To klasyczny problem zbyt krótkiego koca. Jeśli przykryjesz głowę, odsłaniasz stopy. W cieniu rozmów pokojowych Rosja chciała zasiąść przy stole jako silny gracz. Według analizy Bloomberga ataki te miały miejsce właśnie w okresie, gdy negocjacje pokojowe były na porządku dziennym.
Jednak wydarzenia nocy 23 grudnia pokazały całemu światu, że Rosja jest papierowym tygrysem, niezdolnym do ochrony nawet własnego przemysłu i stolicy. Ukraina postawiła Rosję w szachu na jej własnym terenie, w jej własnej grze. W rezultacie 23 grudnia nie jest dniem, w którym Rosja próbowała pogrążyć Kijów w ciemności, lecz dniem, w którym podpaliła swoją własną przyszłość. Pociski Putina zabrały życie i zniszczyły domy na Ukrainie. Tak, ból jest wielki, a cena wysoka. Jednakże, gdy spojrzymy na strategiczną równowagę, kontratak Ukrainy jest o wiele bardziej śmiercionośny, trwały i systemowy. Turecki statek trafiony w Odessie został pomszczony przez zniszczenie rurociągu w porcie Taman. Próba odcięcia Kijowa od prądu została odpowiedziana wyłączeniem serca rosyjskiego przemysłu wojskowego w Stawropolu. Generałowie zabici na ulicach Moskwy, pociągi płonące w Permie i bezradni Rosjanie czekający w kolejce po benzynę krzyczą jedną prawdę. Specjalna operacja wojskowa Putina przekształciła się teraz w egzystencjalny kryzys Rosji. Rosja próbowała zamienić Ukrainę w strzelnicę, ale ostatecznie to jej własne terytorium stało się ulubionym celem ukraińskich dronów. Za murami Kremla nie ma już bezpiecznego schronienia, ponieważ te mury są ogrzewane ogniem płonącym od wewnątrz. To nie tylko upadek linii frontu, to upadek imperialnej iluzji. Co o tym sądzisz? Prosimy o podzielenie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Aby być na bieżąco z nowymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dziękujemy, że nas wybrałeś. Że nas wybrałeś. Że nas